Witam serdecznie. Dziś rano do naszej redakcji przyszedł list od jednej z naszych czytelniczek, która opisuje historię, która wydarzyła się jej samej. Pewnego letniego dnia wcześnie rano zadzwonili do mnie dalecy krewni, mówiąc: Cześć, jak życie? Ciepło jest u was nad morzem? Wpadamy was odwiedzić. Będziemy za godzinę. Wyślij nam dokładny adres. Ostatni raz rozmawiałam z tymi krewnymi jakieś pięć lat wcześniej i nie spodziewałam się ich odwiedzin. Dawniej czasem się odwiedzaliśmy, ale ostatnio dzwonimy do siebie jedynie z życzeniami na święta. A tu nagle mają nas odwiedzić i to już za godzinę. A ja mam coś na to zaradzić. Byłam w szoku. Należę do tych bardziej gościnnych osób, więc zawsze mam jakieś zapasy produktów. Czy to w lodówce, czy w zamrażarce. Zaczęłam więc wszystko rozmrażać, by przygotować jakiś obiad. Obrałam też ziemniaki i poszłam kupić jakieś owoce i lody na deser. Dodatkowo wyjęłam moją popisową nalewkę z truskawek i płatków róż. Uznałam, że to dobra okazja, by jej wspólnie spróbować w miłym rodzinnym gronie. Goście przyjechali niedługo później. Uściskaliśmy się i serdecznie zasiedliśmy przy stole. Zaczęliśmy wymieniać się tym, co nas ostatnio spotkało, jak pozmieniało nam się w życiu, gdy nagle mój kuzyn rzucił luźno. Właściwie to przyjechaliśmy odwiedzić cię, bo chcemy zostać na dwa tygodnie. Dobrze byłoby wypocząć, skoro już jesteśmy nad morzem. Ty nas przecież nie wyrzucisz. Oniemiałam i słowa ugrzęzły mi w gardle na dłuższą chwilę. Nie zamierzam was wyrzucać, ale zwyczajnie nie mam gdzie was położyć. Zwłaszcza na dwa tygodnie. Sezon trwa w pełni. To wszystko. Wykrztusiłam w końcu. Jest was całkiem sporo, bo aż siedem osób. Ja mam pod wynajem tylko cztery pokoje i wszystkie są teraz zajęte, a nawet zarezerwowane na miesiąc do przodu. Sama z mężem i Alicją, naszą córką, mieszkamy teraz w jednym małym pokoiku. Gdybyście uprzedzili wcześniej, to coś bym dla was znalazła. Moi goście momentalnie zamilkli. Wiedziałam tylko obrażoną minę mojej kuzynki, kiedy zaczęła mówić. A nie możesz przenieść swoich gości do pobliskiego hotelu? My zajęlibyśmy ich pokoje. Zamurowało mnie. Gdy zobaczyłam, z jaką śmiałością, a może nawet bezczelnością, to mówi. Szybko jednak odzyskałam pewność siebie. Nie zamierzam tego robić, bo to byłoby nieuczciwe względem moich gości. Oni już wcześniej zarezerwo- zarezerwowali swoje pokoje, więc wy możecie bezpiecznie się zatrzymać w tamtym hotelu. Porozmawiam z właścicielem. Dla, da wam jakieś atrakcyjne zniżki na pobyt. Ten hotel jest blisko, będziecie mogli do mnie wpadać na obiady.
Krewnym wyraźnie nie spodobała się moja oferta. Kategorycznie stwierdzili, że nie mają ochoty płacić za nocleg. A czego wy tak właściwie oczekiwaliście? Chcieliście żyć nad morzem w pełni sezonu przez dwa tygodnie zupełnie za darmo? Powinniście wcześniej uprzedzić mnie o swoim przyjeździe. Jeszcze na początku czerwca miałam wszystkie pokoje wolne i wtedy mogłabym was w nich umieścić. Odpowiedziałam już nieco złym tonem. Moja kuzynka oznajmiła tylko, że czerwiec był zbyt chłodny na wakacje i dlatego przyjechaliśmy właśnie teraz. Potem wstała oburzona, rzuciła coś jeszcze o mojej pazerności i niegościnności i poszła pakować rzeczy do samochodu. W trakcie tej czynności nie szczędziła mi niemiłych i nawet obraźliwych słów pod adresem moim i mojej rodziny. Byłam szczerze zniesmaczona. To było naprawdę nieprzyjemne. Ta absurdalna sytuacja, krewni, z którymi nawet nie rozmawialiśmy od wielu lat, przypomnieli sobie o mnie i o mojej rodzinie. W dodatku nie rozumieli, że wynajęcie domu nad morzem to moja sprawa i wcale nie muszę tego robić. Moja rodzina żyje wtedy za pieniądze, które zarabiamy z tego wynajmu. Lato to dla nas okres ciężkiej pracy i opieki nad gośćmi, a nie czas na relaks. Nie możemy zrezygnować z pieniędzy, a na dodatek jeszcze utrzymywać u siebie członków rodziny, którzy chcą wpaść na wypoczynek. Jestem wściekła z powodu tej historii, ale nie mam już na nic wpływu. Dobrze zrobiłam, odmawiając bezczelnym oczekiwaniom. Goście to goście, nawet jeśli są członkami rodziny i muszą z wyprzedzeniem uprzedzić o swoim przyjeździe. I na tym skończył się nasz list od naszej czytelniczki. Um, bardzo ciekawa i pouczająca historia. Myślę, że um, nie jeden z Was mógł doświadczyć podobnej sytuacji ze swoją własną rodziną, ponieważ z rodziną dobrze wyglądamy tylko na zdjęciach, jak to mówią. Jeśli macie jakieś podobne refleksje albo historie z własnego życia, serdecznie zapraszam do komentowania na dole w komentarzu, w polu do komentowania pod spodem pod naszym filmem. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.